Dwupoziomowe mieszkanie we Wrocławiu. Ile kreatywności i uśmiechu można pomieścić na 100 metrach kwadratowych? Niezliczone ilości. Szczególnie gdy przestrzeń została zaaranżowana z myślą o tych, którym nie brakuje ani wyobraźni, ani chęci do zabawy. Dwupoziomowe mieszkanie zostało zaprojektowane dla młodego małżeństwa z dwójką dzieci. Przekraczając próg domu wchodzimy do niewielkiego holu, a za nim znajduje się otwarta przestrzeń dzienna. To właśnie tutaj toczy się życie rodziny. Tutaj pracują, spędzają wolny czas, przyjmują gości. Oś parteru wyznacza ścianka pokryta farbą kredową. Zabudowa to nie tylko pole do artystycznych popisów, to także sprytne rozwiązanie ukrywające komin wentylacyjny. Za ścianką rozciąga się przestrzeń kuchni. Jej najważniejszym elementem jest 3-metrowa wyspa kuchenna. Wieńczy ją blat z korianu. Właściwości tego materiału sprawiły, że blat i zlew stanowią bezspoinową konstrukcję. Przy wyspie toczy się również życie towarzyskie. Wspólnemu gotowaniu i biesiadowaniu sprzyjają ustawione przy niej stołki barowe. Przestrzeń strefy dziennej dopełnia dostępna bezpośrednio z salonu toaleta, stanowiąca stylistyczną kontynuację aranżacji salonu. Do strefy nocnej, w której znajdują się sypialnie i łazienka, prowadzą funkcjonalne dwuelementowe schody. Pierwsza ich część to schody skrzyniowe. Od strony wejścia do mieszkania sprytnie skrywają szafkę na buty, od strony salonu pełnią funkcję ścianki medialnej. Pokój dzieci to miejsce sprzyjające kreatywnemu rozwojowi. Ważną rolę pełnią tu nie tylko edukacyjne zabawki, ale również dostosowane do wieku pociech wyposażenie. Niskie łóżeczko w kształcie domku to ulubione miejsce zabaw. Sypialnia rodziców to kwintesencja stylu skandynawskiego. Charakterystyczny wzór tapety, naturalne materiały, oszczędne wyposażenie oraz stonowane barwy budują klimat tego pomieszczenia. W sypialni znalazła się też pojemna szafa pełniąca rolę podręcznej garderoby. W łazience na piętrze zamiast wanny zamontowano kabinę typu walk-in. Za takim rozwiązaniem przemawiały nie tylko metraż pomieszczenia, ale również preferencje inwestorów. We wnętrzu znalazły się aż 3 rodzaje płytek ceramicznych. Nie burzy to jednak spójności przestrzeni, bo uzupełniają się wzorniczo i wpisują się w naturalną, skandynawską stylistykę.